Pragniesz czuć się zdrowo, pełna energii i cieszyć każdym dniem? Wiesz, że Twoje ciało się zmienia, wkraczasz w nowy etap, nowy etap życia pełen wyzwań, ale i możliwości. Nie musisz rezygnować z dobrego samopoczucia i zdrowia. Wiesz, że to możliwe. Nazywam się Julia Trawińska-Jedlina i jestem ekspertem w dziedzinie epigenetyki i medycyny stylu życia. W ciągu 20 lat praktyki w klinice WIMED pomogliśmy już 50 tysiącom pacjentów odzyskać zdrowie i radość życia. Wiem, że spersonalizowana dieta i odpowiednia aktywność fizyczna to klucz do zdrowia i dobrej formy. Dlatego przygotowałam dla Ciebie bezpłatny poradnik. Nie jedz tego, co Ci szkodzi, tylko to, co Cię odżywia. Dowiesz się z niego, jak spersonalizować swoje odżywianie i odżywiać się optymalnie, by pozbyć się uporczywej nadwagi, zmniejszyć dotkliwość menopauzy, uniknąć chorób serca, cukrzycy, osteoporozy i wielu, wielu innych. Nieważne, czy już chorujesz, czy odczuwasz dolegliwości związane z wiekiem, czy czujesz się doskonale. Ta wiedza przyda Ci się w każdej sytuacji. Dzięki Fundacji Medycyny Stylu Życia możesz pobrać ten poradnik za darmo. Nie zwlekaj, każdy dzień Twojego życia jest ważny. Kliknij i zadbaj o swoje zdrowie już dziś.